Drodzy przyjaciele, bardzo serdecznie pozdrawiam Was z Jerozolimy, z miasta Wielkiego Króla. Za mną ściana płaczu, a tam dalej, czego nie widać, jest Góra Oliwna. I na tą Górę Oliwną, nad którą w tej chwili wschodzi słońce, powróci kiedyś Mesjasz Jeszua, Jezus Chrystus. Stanie się to wtedy, kiedy Izrael zawoła Baruch haba beshem Adonai. Ale zanim przyjdzie ten niezwykły moment w historii, kiedy król powróci, jesteśmy w trakcie przygotowań. Jednym z zadań, które wierzę, że mamy jako ludzie wierzący, jako wierzący z pogan, ale też ci, którzy są mesjańskimi Żydami, wierzącym w Jeszuę, jest to, żebyśmy rozpoznawali czasy i pory, żebyśmy rozpoznawali znaki czasu. Co dzisiaj dzieje się na osi czasu, co przybliża nas do tego dnia. Jest wiele takich zjawisk i wiele jest takich rzeczy. Wczoraj byliśmy w Knesecie i po raz kolejny usłyszeliśmy od parlamentarzystów, że największymi sprzymierzeńcami Izraela w tych dniach, ale też wcześniej, są chrześcijanie, nie rządy, nie politycy, nie organizacje, które się nie zachowują zbyt dobrze ostatnio, ale przede wszystkim chrześcijanie. I to jest niezwykłe, dlatego że tego nie było w latach 30., a to, co w tej chwili się dzieje wokół Izraela, przypomina lata 30. Więc moi drodzy, w związku z tym bardzo serdecznie zapraszam tych z was, którzy chcieliby słyszeć, co mówi Pan i kooperować z niebem, żeby sprowadzić Boże Królestwo na ziemię. Zapraszam was bardzo serdecznie do Kielc. 31 maja przez cały dzień będziemy się modlić, inspirować, rozmawiać o znakach czasu, po to, żeby wstawiennictwo, żeby głos ziemi szedł do nieba i żeby Jego Królestwo mogło się przybliżać. To jest nasze zadanie. Dziękuję bardzo wszystkim i błogosławię was z miasta Wielkiego Króla. Amen.